Przepraszam, to nie potrwa długo.
Już jesteś.
Jestem, ale nie przeszkadzaj sobie, bo cię kocham.
Tak mi wstyd, strasznie wstyd, lecz zakochałem się. Bo to się zwykle tak zaczyna. Sam nawet nie wiesz jak i gdzie.
Ich hab von Ihnen geträumt.
No ale czujesz, że bez niej
Witam.
Mogę wejść?
Pan do mnie?
Bo jedna rzecz mi się ino rozchodzi.
A żona wie?
Tak mi wstyd, strasznie wstyd, lecz zakochałem się.
To dobry chłopak, bardzo mnie kocha.
Strasznie wstyd, lecz zakochałem się.
Kąpała się? Kto? Na pewno zapomniała.
Setny raz.
Ich wollte mich gerade waschen. Dann werde ich zuhören. Deine Mutter wird vielleicht böse mit mir.
Pani dodaje coś do wody, prawda?
Trochę mi wstyd, że pan tyle o mnie wie.
Ostatnia niedziela, dzisiaj się rozstaniemy, dzisiaj się rozejdziemy na wieczny czas. Ostatnia niedziela, więc nie żaluj dla mnie, spojrzyj czule dziś na mnie ostatni raz.
<laughs> Prawda, że słodki?
Słodki. I kruchy.
Jesteś zazdrosny?
Nieustannie.